Czekajcie, żeby film jeszcze wyszedł.
Wideo też.
Okej, Mateusz Lisowski, no tak, różnie ci się w tym meczu wiodło, ale końcówka była twoja.
Znaczy, końcówka była całego zespołu, tak? E, dzisiaj wierzy, wierzyliśmy w to zwycięstwo do końca, udało się. Cieszę się, że mogłem pomóc drużynie w tej końcówce, e, strzelić te zwycięskie bramki, ale dzisiaj na to zapracowała cała drużyna, pokazaliśmy charakter i będziemy walczyć w kolejnych meczach o kolejne punkty.
No widać, że dużo nowych twarzy w zespole i widać, że niekoniecznie wszystko jeszcze się zazębia.
No tak, gdzieś na treningach próbujemy różnych ustawień, różnych, e, mieszamy tymi ludźmi, różnych czwórek, ale myślę, że koniec końców przyjdzie ta pora i czas, że wszystko będzie wyglądać i funkcjonować jak należy.
Mecz z Clearexem w kategoriach psychologicznych był trudniejszy, czy takich typowo piłkarskich?
Znaczy, wydaje mi się, że tutaj za-, mogły zaważyć indywidualne błędy. Myślę, że po takich e, błędach właśnie traciliśmy bramkę, ale tak jak powiedziałem na początku, pokazaliśmy ten charakter, wierzyliśmy do końca w to zwycięstwo i udało się.
Pierwsze punkty, to co to znaczy, że będą następne?
Pierwsze koty za płoty, tak? Już może być tylko lepiej, gorzej być nie będzie.
Mateusz, mówisz, że to też sukces drużyny, ale te dwa twoje gole zaważyły i chyba tak indywidualnie widać było też twoją ogromną radość. No chyba się po to gra w futsal, żeby strzelać takie gole, żeby rozstrzygać mecz w ostatniej minucie spotkania.
No tak, cieszyłem się z tych dwóch bramek, ale to gdzieś tam pokłosie tego, że nie do końca, tak jak pan Puto wcześniej powiedział, szło mi w tym meczu. Dwie, dwa strzały na koniec siadły, na pewno cieszę się, jest ulga, obym mógł pomóc drużynie w następnych meczach.
Dziękuję.
Dzięki. Bo dzisiaj doping był na trybunach i to poniosło trochę, bo to taka nowość trochę na wasze życie.
No tak, fajnie, że gdzieś przyszło trochę ludzi na ten mecz, przyszło trochę młodzieży, młodzież nas dopingowała do samego końca i też wierzyli w nasze zwycięstwo i fantastycznie się grało dla, dla takich ludzi.
No.
A propos młodzieży, nasi młodzieżowi futsaliści brąz na Mistrzostwach Europy. Oglądałeś?
Oczywiście oglądałem, na pewno gdzieś niedosyt częściowo jest, tak, bo chłopaki zaszli daleko i walczyli do końca, ale całościowo na pewno również oni uważają, że jest to wielki sukces. Wielkie gratulacje dla nich, dla całego sztabu. Mam nadzieję, że to tylko pokaże, jak, jakim sportem jest futsal i będzie nakłaniał następną młodzież do, do uprawiania tej dyscypliny.
Dzięki.
No, niżej, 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 niżej.
Mam coś zaśpiewać?
Nie, nie musisz.
Czekajcie.
Coś radosnego.
Gorąco.
Okej? Wygrana i to taka po dramatycznym meczu. Jeżeli chodzi o kibiców, to na pewno dostarczyliście im bardzo dużo emocji i czują się po tym meczu fajnie, a ty jak się czujesz po takim meczu?
Tak jak tu pan redaktor powiedział, dużo emocji ten mecz kosztował, dużo, dużo, dużo wysiłku, dużo emocji, dużo, dużo dramaturgii dla kibiców, tak samo dla nas, sztabu trenerskiego, ale, ale okazało się zwycięstwem i wygraliśmy pięć cztery.
Uważam, że no, z przebiegu meczu mogło być różnie i mogliśmy przegrać, mogliśmy zremisować i wygrać, ale, ale wygraliśmy. Te punkty były nam bardzo potrzebne, jak dla ryby tlen, można powiedzieć, i gdzieś tam te trzy punkty, mam nadzieję, że i takie zwycięstwo w takich okolicznościach zbuduje nas do dalszej pracy i do dalszych zwycięstw w tym sezonie.
Mateusz Lisowski wrócił do Białegostoku. Dzisiaj sztos w ostatniej minucie.
Tak, można powiedzieć, że w końcu Mateusz dojechał do Białegostoku, zagrał tak dobry mecz, te dwie bramki, jak na kapitana przystało, pociągnął zespół gdzieś w końcówce, ale tu trzeba pokazać dla, dla wszystkich, bo Adrian grał z kontuzją, grał Saszka z kontuzją, więc, więc, więc tu brawa dla wszystkich chłopaków, którzy, którzy wywalczyli, oddali swoje, swoją siłę, energię w tym meczu i trzeba pochwalić cały zespół.
Sasza widać, że chyba też z meczu na mecz staje się coraz, coraz ważniejszym zawodnikiem. Dzisiaj świetne bardzo fragmenty.
Zgadza się, tak, to jest zawodnik klasowy, można powiedzieć, to jest zawodnik, który gra w reprezentacji Ukrainy i ma dużo występów w Ekstraklasie ukraińskiej. To jest zawodnik, który na pewno nam tutaj da dużo, dużo pola manewru. Jeszcze mamy Taczaka, który jest gdzieś tam kontuzjowany po tym meczu w Pniewach, też kuruje się, myślę, że na Bochni już będzie gotowy.
No właśnie, dzisiaj jednego Kolumbijczyka nie ma, drugi jeszcze chyba trochę nie dojechał z tej Kolumbii.
No, na, na jakiś taki agresywny się zrobił po powrocie z tej Kolumbii, ale dobrze, gdzieś tam musiał pracować nad elementami defensywnymi. Może wziął to za mocno do serca, dostał te dwie żółte kartki, ale z tego co tam chłopcy mówili, sam Neme mówił, że tej kartki nie powinno być, tego faulu nie powinno być, no ale to zobaczymy na analizie, ale, ale gdzieś tam, tak jak pan redaktor powiedział, jeszcze trzeba trochę dla nich czasu, tak jak w tamtym roku było, że oni dojdą gdzieś tam z meczami do siebie. Najważniejsze są trzy punkty.
No właśnie, trzy punkty, no to chyba dla was niezwykle e, ważne w tym momencie po tych porażkach dwóch pierwszych. Dzisiaj wreszcie wygrywacie po trudnym meczu, to też chyba e, podniesie mocno morale.
Na pewno Chorzów nie jest słabą drużyną, jest doświadczoną drużyną, ma bardzo dużo występów w Ekstraklasie, dużo sezonów pod rząd. Na pewno będziemy się bili z nimi o ósemkę, więc te, te zwycięstwo z takim rywalem na styku bardzo cieszy. Dziękuję.
To ja jeszcze, poczekaj, jeszcze jeszcze. E, pytanie o to, że dzisiaj też doping się pojawił na trybunach. To marka Jaga, że tak powiem, M O K S Jaga przyciąga młodzież. E, to też fajne, ale przy tym dopingu coś w końcówce lepiej się grało?
Tak. Tak, widać, że hala żyje, że żyją kibice. Wiadomo, gdzieś to wyzwala dla zawodników więcej endorfin, więcej energii na, na placu. Na pewno granie przy pełnych trybunach i przy żywiołowo dopingującej publiczności jest na pewno fajniejsze niż tak jakby przyszło parę osób na mecz i gdzieś tam oglądało to tylko z boku.
No właśnie, fajnie, że młodzi ludzie obserwują ten futsal, bo może się w nim zakochają i będziemy mieli więcej takich sukcesów jak trzecie miejsce młodych futsalistów na Mistrzostwach Europy, które właśnie.
Tak, zgadza się, można tutaj pogratulować dla Kamila Gryko, który reprezentował naszą drużynę W drużynie reprezentacji Polski zajęli trzecie miejsce, trzeba im tego miejsca pogratulować, ale, ale zgadza się, gdzieś tam ten futsal się rozwija, gdzieś idzie do przodu. Mam nadzieję, że marka Jagiellonia, Mox Jagiellonia, Białystok przy, przy ciągnie jeszcze więcej kibiców do, do Białegostoku, na trybuny i będziemy się cieszyli z sukcesów naszej drużyny.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Na mnie. Mhm. Niemal tradycji stało się zadość. Mecze Clearex i Moxu to zawsze są emocje, zawsze walka o te punkty i też naprawdę dużo takich emocji poza sportem.
No tak, no ja tutaj opowiem o emocjach, o emocjach bardziej sportowych. No faktycznie, mecz od początku do końca, do końca był, był zacięty, gdzieś ten wynik cały czas był na styku. No, my, my wyjeżdżamy z dużym niedosytem, bo prowadziliśmy na, na tam trzy minuty przed końcem i, i, i w zasadzie wydawało się, że, że nie ma zagrożenia w tej przewadze, gdzie, gdzie Białystok grał, no i takie, takie dwie bramki, które straciliśmy w zasadzie nie z ustawienia złego, tylko po prostu gdzieś tam z przypadku, niefarta, wyjścia z kontrą. No i, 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 i no, nie wiem, co mam powiedzieć, no jestem, jestem trochę gdzieś tym, tym wynikiem, bo może nie grą, bo gra była w, w większości momentów dobra albo bardzo dobra. No ale, ale jak nie idzie za ten wynik, to, to trener nie, nie jest zadowolony i myślę, że tutaj będziemy musieli szybko się odbudowywać i mocno nad sobą pracować wszystkim mentalnie, żeby, żeby wrócić do gry i żeby, żeby ta nasza niezła gra przekładała się na, na wyniki.
Jeszcze prośba tutaj od wydawców magazynu, żeby pan skomentował brązowy medal młodzieżowych futsalistów.
No to, to jest, to, to już nie jest przypadek, bo drugi raz z rzędu zdobywamy brązowy medal. Myślę, że, że, że drużyny, z jakimi Polska się mierzyła, były, były najlepsze w Europie, jeśli chodzi o młodzież, i tutaj to jest dla nas duży sukces. I, i w niezłym stylu te mecze, te, te mecze rozegraliśmy i, i za tym też, też wynik, myślę, że dla polskiego futsalu to jest, to jest, to jest, to jest coś, coś wspaniałego.
Dziękuję bardzo. No to obiecałem, że trenerowi nie będę się męczył. Jakbyś w skrócie podsumował ten mecz?
No na pewno czyste szaleństwo, bo, bo ludzie, którzy tutaj przyszli, na pewno zobaczyli bardzo emocjonujący mecz. No niestety finał dla nas okazał się nie za fajny, bo, bo mecz przegraliśmy. No co można powiedzieć, bolą takie porażki, bo gdzieś tam na trzy, trzy czy dwie i pół minuty do końca prowadzimy jedną bramką. Bardzo, bardzo napracowaliśmy się, aby, aby wyjść na prowadzenie, no niestety nie udało się.
Dobra, jeszcze prośba od wydawców magazynu, żebyś skomentował brązowy medal młodych futsalistów.
No na pewno to cieszy i, i, i taki wynik pokazuje, że, że gdzieś tam jakiś potencjał jest i, i fajnie, fajnie, że, że taki wynik zrobili. Na pewno wielkie, wielkie gratulacje.
Dzięki.
Wieczorem jest też przygotowany, tak?
Zobaczcie, mamy pod kontrolą, gubimy. Później druga połowa, sami strzelamy. My sami, panowie, analiza będzie długa, bo my zamiast, to, to mówimy szatni, nie koncentrować się na piłce, tylko na swoich zawodnikach. To my kurwa na piłce skoncentrowani. Sami sobie zobaczcie, dwie strzeliliśmy takie. Ale brawo, szacunek za powrót do tego.
Dawać, chodźcie!
Dawaj,
Tak się bawi, tak się bawi, Białystok.
Tak się bawi, tak się bawi, Białystok! Tak się bawi, tak się bawi,
Białystok!
Tak się bawi, Białystok!
Tak się bawi, Mog!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve.